Rafał, to pięknie nam się dzisiejszy dzień zaczął. Zakopaliśmy się, jeszcze nawet nie zaczęliśmy łowić, nie rozstawiliśmy sprzętu. Słuchaj, to tak, ty idź za kierownicę, ja będę go wypychał. I jeszcze jedna rzecz, poproszę któregoś z operatorów, żeby mi pomógł, bo nie damy sobie rady sami. W wędkarstwie jest tak, że nigdy nie wiadomo, co nas spotka. Drugi etap wykopywania samochodu. Teraz nakładliśmy gałęzi, mam nadzieję, że się wykopiemy. Udało nam się i jedziemy w końcu na ryby! Do zobaczenia nad wodą!
Po przygodach z samochodem pora zacząć przygodę z wędkarstwem. Niewiele nam czasu już dzisiaj zostało. Jest woda stojąca, zalew połączony z Wisłą. W zależności jaki jest poziom wody w Wiśle, taki jest poziom wody w zalewie. Średnia głębokość w tej chwili to tutaj gdzieś około czterech metrów. Nie mamy dużo czasu, więc myślę, że może połapiemy dzisiaj na feder. Spróbujemy, może jakieś ryby złowimy. Jest zimno, ciężko będzie na pewno rybę, ale postaramy się.
O tej porze roku ryby już nie żerują tak intensywnie, mamy grudzień, e, dlatego nie będziemy używać dużo zanęty. Myślę, że kilogram nam na dwóch wystarczy. Jest to zanęta płociowa, taka dosyć jałowa, e, niesycąca ryb. E, Myślę, że na dzisiaj będzie właściwa.
Służyła nam będzie tylko do nęcenia w koszyku.
Trzeba... Tak, nie będziemy żadnych podawać kul z procy ani nic. Pokażę Ci, w jaki sposób skutecznie nęcić podczas łowienia, ale będzie to wyglądało w taki sposób, że po prostu będziesz rzucał federem cały czas w to samo miejsce. I, i ryby będą gromadziły się na małej przestrzeni. Nie można rzucać y, gdzie popadnie, dlatego że to jest bez sensu, bo, bo zanęcasz to tu, to tu i ryby się rozpraszają po bardzo dużej y, przestrzeni. A pokażę Ci, jak to robić precyzyjnie, dokładnie, jak dokładnie można federem łowić.
Tym, bar- Tym bardziej, że dzisiaj nie ma takiej fali.
Niemalże, niemalże jak odległościówką.
Będziemy dokładnie widzieć miejsce,
Pogoda jest bardzo fajna, w okolicach dwóch stopni Celsjusza.
które rzucamy.
Cichutko, spokojnie.
Jakieś atraktory będziemy dodawać?
Nie, o tej porze roku nie udaje się atraktorów. Można by dodać jeszcze na przykład kilogram gliny do tego, żeby jeszcze mniej zanęta była treściwa. Ale nie mamy akurat gliny, mamy tylko kilo zanęty i sobie użyjemy.
Wędkarz musi sobie poradzić w każdych okolicznościach. Tak jak my dziś.
Tak.
Zakopał się bus i nie mamy gliny.
Pierwsze zadanie mamy rozwiązane, odkopanie busa. Teraz mamy drugie zadanie, złowienie jakiejkolwiek ryby.
Dokładnie.
To drugie myślę, że może być nawet trudniejsze niż pierwsze. Zanęta jeszcze nie jest właściwie nawilżona, ale ona potrzebuje czasu. Trochę wsiąknie i woda w zanętę i po jakimś czasie będzie suchsza. Wtedy ją dowilżymy do właściwej konsystencji.
Łowić będziemy na czerwone robaki?
No, możemy popróbować na czerwone, na białe. Ochotki akurat dzisiaj nie mamy. To no, bardzo by się przydała, ale niestety.
Kolejna rzecz. Tak bywa.
To, co mamy, czym dysponujemy, no to spróbujemy coś złowić. Feder trzysta sześćdziesiąt. Dosyć silny, nie potrzeba takiego nawet silnego federa na, na, na tą wodę. Może być siedemdziesięciogramowy. Ten ma ponad sto gram wyrzutu. E, niewielki koszyk, tak żeby mała porcja zanęty do niego weszła.
Żyłka główna zero osiemnaście, przypon zero dwanaście, mi się wydaje, że będzie właściwy, bo się i wyholuje większe ryby na tym, a i nie będzie przeszkadzał w braniach. Dlatego żyłka główna osiemnastka, żeby po prostu daleko rzucać dosyć. Jeżeli będę chciał daleko rzucać oczywiście, bo to nie jest kluczem do sukcesu jak najdalszy wyrzut. Być może ryby stoją bliżej brzegu, być może stoją dalej od brzegu, ciężko mi powiedzieć. Zobaczymy. Ja spróbuję najpierw łowić je w okolicach trzydziestu metrów od brzegu. Wydaje mi się, że to jest taka optymalna odległość. Zawsze trafisz tam w to samo miejsce federem, a im jest dalej, tym jest trudniej trafić w to samo miejsce.
Może przypomniemy jeszcze, jeśli chodzi o stoperek i ten plastik. Mówiliśmy już o tym.
To nie jest plastik, to jest teflon, który powoduje, że rurka antysplątaniowa podczas rzutów nie zbija i stopera, i, i węzła. To można używać, nie trzeba. Można samego stopera użyć, można użyć stopera i teflonu. Przypon niedługi, w okolicach dwudziestu, dwudziestu pięciu, dwadzieścia pięć centymetrów ma ten przypon gdzieś.
To tak, dzisiaj nie nęcimy. Mamy jedynie zanętę w koszyku, robaczek na haczyk i łowimy ryby.
Tak. Zanęta nie może być za bardzo kleista, dlatego że po każdym rzucie powinna pracować. Wypaść z koszyka. Za każdym razem jak ściągasz koszyk, koszyk powinien być pusty. Jeżeli yy, czasami spotyka się nad wodą wędkarzy, którzy rzucają, rzucają cały czas tym samym koszykiem i, i, i napełnioną zanętą albo wręcz ciastem, to jest bez sensu. Zanęta powinna pracować, dopiero wtedy wabi ryby. Czyli jeżeli rzucisz i ściągniesz za chwileczkę zestaw z pustym koszykiem, znaczy, że jest w porządku.
Bardzo istotne. Kiedyś wydawało mi się, że właśnie zanęta ma nie wypadać z koszyka, tylko ma wabić ryby.
Tak, ona wabi swoją pracą. Przez to właśnie, że pracuje, wabi rybę. Samym wyglądem zanęta nie wabi, po prostu ona musi pracować i, i ryby wtedy y, znajdują swoją przynętę na haczyku.
Dodajemy jakieś robaki? Pinki?
Y, dodaliśmy troszeczkę jokersa. Y, jego prawie nie widać, bo bardzo małą ilość mieliśmy. To jest tak drobna ochotka. Napełniamy koszyk. Na haczyk założę sobie trzy pinki.
Rafał, jak precyzyjnie łowić metodą yy, na feder?
Zobacz.
Obieram sobie punkt na drugim brzegu. Nie wiem, czy widzisz, takie jest tam białe drzewo. To jest prawdopodobnie brzoza.
Tak.
I załóżmy, że z tego miejsca będę cały czas rzucał na tą brzozę. Odkładam wędkę na podpórkę. Znalazłem jakiś patyk, leżał na ziemi. Z tego patyka zrobiłem sobie podpórkę. I używam takiego specjalnego markera, który nie schodzi raczej z żyłki, wystarcza na przynajmniej parę godzin łowienia. I tym markerem zaznaczam sobie żyłkę przy kołowrotku. I każdy kolejny rzut będę wykonywał dalej niż, niż, niż obecny. I będę ściągał żyłkę do momentu, aż yy, pokaże mi się przed kołowrotkiem yy, zaznaczenie markerem. Jeśli chodzi o długość rzutu, o, o szerokość rzutu, prawda, gdzie, gdzie trafiać, to cały czas będę rzucał na to białe drzewo, a długość mam zaznaczoną na żyłce, czyli de facto będę łowił w jednym miejscu. Nie będę rozpraszał ryb, będę miał je w jednym miejscu.
Teraz ja sobie założę trzy robaczki. Napełniam koszyk zanętą.
Troszkę ją ściśnij bardziej, żeby ona ci po prostu nie wypadła zaraz po uderzeniu o wodę.
Po rzucie.
To wtedy jest źle, wiesz, jeżeli ona się w tonie będzie całej unosić, to jest źle. Ona powinna dotrzeć razem z koszykiem do dna i dopiero tam zacząć pracować.
Obieram punkt. Czyli jak teraz patrzę na tą boję i tak będę rzucał.
Weź teraz sobie zaznacz markerem odległość łowienia. No ale nic nie ma na robaka. Zanęta jest prawidłowej konsystencji, dlatego że zobacz, wyciągnąłem pusty koszyczek. A w wodzie było może trzy minuty. Zwinąłem żyłkę do miejsca zaznaczenia i mam w tej chwili w takiej samej odległości od brzegu koszyczek. Można powiedzieć, że z każdym następnym rzutem donęcam ryby.
Wędkujemy już dosyć długo, a nie możemy nic złowić praktycznie. Ja nie miałem żadnego brania, nie wiem jak ty. Miałeś branie jakieś?
Ja też nie miałem brania. Robi się coraz chłodniej.
I zobacz, jest to nawet troszkę dziwne, dlatego że y, taki zalew wydaje się naturalnym miejscem gromadzenia się ryb na zimę. Y, ryby spływają z Wisły, płocie, leszcze i, i gromadzą się y, na zimę, a my nie możemy je złowić. Być może za blisko rzucamy, być może dalej jest głębiej, one siedzą w, w głębszych miejscach. Y, tak po mojemu w miejscu, gdzie łowimy, jest około dwa, dwa i pół metra, a może żeby je łowić, trzeba rzucać bardzo daleko, na, na głębokość około czterech do pięciu metrów. Ale mam dla Ciebie inną propozycję. Spróbujmy poszukać ryb na rzece. Co ty na to?
Zmieniamy łowisko.
Tak, zmienimy łowisko. Połowiliśmy trochę na wodzie stojącej, a teraz zmienimy na jakąś niedużą rzeczkę.
Dobra, w porządku. Rozwijamy sprzęt i jedziemy nad rzekę, tak?
Tak.
Zmieniliśmy łowisko z portu drzewnego na Drwęcę. Znajdujemy się na pograniczu między Lubiczem Górnym a Dolnym, jakieś sto pięćdziesiąt metrów od zapory wodnej. Mam nadzieję, że to miejsce będzie dobre dla nas dzisiaj.
No zobaczymy, bo tak wygląda dosyć obiecująco.
Już jedno branie miałeś.
Po robaku widać, bo jest obcięty robak normalnie, widzisz?
Tak. Zjedzony. Mogłeś chwilę poczekać.
Myślę, że to nie było sensu czekać dalej.
Ja sprawdzę, czy mi coś nie zjadło robaka. O nie, wszystko jest. Nie, nie ma żadnej ryby.
Też masz jak, jakiś ten haszczon.
Węgorza.
O, karp. <laughs>
Świąteczny. No nie wygląda to na karpia.
Bardziej węgorz.
Na same czerwone robaki łowisz, Rafał?
Na czerwonego, podpartego pinką, żeby nie spadał.
Rafał, kończymy na dzisiaj.
No powoli możemy kończyć. I tak cieszmy się, że trochę brań było, jakieś ryby, dlatego że jest grudzień i, i ryba bardzo słabo żeruje.
Do zobaczenia w następnym odcinku programu Z wędką nad wodę.
A wszystkie wędkarki i wędkarzy zapraszam do pisania maili na adres z w n w małpa t v myślnik trwam kropka p l. Podzielcie się z nami waszymi wrażeniami i uwagami dotyczącymi programu. Do widzenia.
Do widzenia.